Dzisiaj kolejny album niskobudżetowy, czyli czytaj zrobiony prawie w 100% z materiałów z Actiona. I teraz tak, <clears throat> pokażę Wam materiały. Często padają właśnie pytania, jakie materiały się użyło, z czego to jest zrobione. Dzisiaj Wam chcę pokazać, jakich materiałów ja użyłam do tego konkretnego albumu. Album nie jest duży, ma 4 karty. Te karty są rozbudowane, zbudowane są na jednym schemacie. Z inspiracją do stworzenia tego schematu była jedna ze starszych prac skraperki Scrap Queen. Nie jestem w stanie Wam teraz podlinkować, nie jestem w stanie Wam znaleźć tego tutorialu. Jeden ze starszych, nie wiem, około roku i to bodajże był album świąteczny. Część inspiracji właśnie jest zaczerpnięta od niej. Dobra, album na razie odłożę, pokażę Wam, z czego korzystałam, żebyście też mogli wiedzieć, jakich materiałów możecie użyć do stworzenia tego albumu. Do stworzenia tutaj tego napisu, napis jest wycięty wykrojnikiem Casey Art, czy jakoś tak. To jest, ta firma ma sporo właśnie takich napisów. Happy Together, Smile Always, jeszcze kilka innych. Ja mam kilka takich napisów i do wykonania tego napisu użyłam takiej metalowej, samoprzylepnej folii. Podkleiłam ją najpierw na papier. Właśnie to są arkusze samoprzylepne. Wiem, biję Wam po oczach, ale one mogą stanowić problem później przy naklejaniu. Ta folia jest taka, wiecie, ona jest dość sztywna. Ona jest w tej chwili dość sztywna, ale jak ściągniecie to zabezpieczenie, ona się robi taka bardzo miękka i elastyczna i może stanowić problem, żeby cokolwiek nakleić, jeżeli wytniecie jakiś tam element. Dlatego ja, zanim wycięłam to wykrojnikiem, po prostu podkleiłam na papier jakikolwiek bazowy. Nie pamiętam, jaki użyłam, jakiś tam kawałek ścinka miałam, użyłam tego papieru. Nakleiłam najpierw na to folię, potem to dopiero wycinałam i dopiero potem przyklejałam to do pracy. Główny trzon całej mojej bazy i okładki stanowi ten blok. Świetny blok w trzech wersjach kolorystycznych, to znaczy to są trzy kolory. Taki biało-kremowy, 6 grubości, 3 kolory, o tak. Fajne jest to, że na przykład w tym bloku kraftowy jest z jednej i z drugiej strony jest taki sam i czarny, i nawet wykorzystałam tą tylną okładkę do stworzenia okładki mojego albumu. Ja skorzystałam z tej wersji czarnej papieru i wykorzystałam go dość sporo. To jest to. Dalej, co następne z Actiona? Z Actiona też skorzystałam z kółeczek zabezpieczających. Te kółeczka zabezpieczające kupicie sobie na dziale z artykułami piśmienniczymi. Ja kółeczka sobie pokolorowałam distressami na dwa kolory. Jeżeli potrzebuję, żeby te kółeczka nie były białe, bo wiecie, nie zawsze pasują białe kółeczka. Ja sobie je podkolorowuję distressami. Tutaj mam moje poprzednie gdzieś tam z innych prac kółeczka. Po prostu podkolorowuję sobie tak, żeby mi pasowały do konkretnej pracy. Czy distressami, teraz niedawno były te tusze kredowe. Przypuszczam, że one też spełnią podobną rolę. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja album i wykrojnik to są dwie odrębne sprawy. Z wykrojników korzystam najczęściej i korzystałam wtedy, kiedy musiałam, ale w tym albumie sporo elementów stanowią wykrojniki. I to są te wykrojniki, tu jakieś śmieci, to są te wykrojniki, z których ja korzystałam, czyli taka strzałka i taki element dziwny. To są wykrojniki akcjonowe, które swego czasu były w Actionie, ale ja je kupiłam sobie pod namiotem w wakacje. Wiecie, taki namiot, gdzie możecie kupić mydło i powidło. Tam jest dużo dziwnych rzeczy i dużo różnych rzeczy. Między innymi dostałam całą serię wykrojników właśnie akcjonowych w bardzo atrakcyjnej cenie. No i główny hit i główny przedstawiciel, z którego tworzyłam pracę, to jest ten konkretny blok. Nie użyłam wszystkiego, nie użyłam wszystkich kolorów tego bloku, tych papierów. Tutaj jeszcze trochę mi zostało. Część ścinek wyrzuciłam, stwierdziłam, że nie będę przechowywać ścinek akcjonowych. Czyli to wszystko to, co uważałam, że nie nada mi się do następnej pracy, po prostu wyrzuciłam. Wiem, marnotrawstwo papieru. Ci, którzy wiedzą, jaki ja mam stosunek do papieru i oszczędzania papieru skrapowego, wiedzą, że to jest po prostu duże marnotrawstwo, ale ja sobie po prostu stwierdziłam, że to, co mi się nie przyda do innych prac, po prostu wyrzucam, zwłaszcza jeżeli to jest akcjonowe. To, co jeszcze niewykorzystane, to zostaje i zużyłam tylko kilka arkuszy. Zobaczcie, to jest wszystko, co mi zostało. I to są ścinki. Reszta to są te bloki.
Dobra, nagadałam się tytułem wstępu, a teraz nasz główny powód tego spotkania, czyli album. Album nie jest duży, jest wielkości około 14 cm na 20, zaraz Wam powiem dokładnie, zaraz Wam powiem. W calach jest to jakieś 4 3/4 cala na 8 i 1/4 cala. To mówię o okładce zewnętrznej, strony są trochę mniejsze. Tutaj mamy 2,5 cala mniej więcej. W centymetrach jest to jakieś 12 cm na 21 cm, bo tyle ma okładka, 21. I grzbiet jest jakieś 6,5 cala. Strony są mniejsze, czyli strona ma jakieś około 10,5-11 cm na jakieś 20. I teraz tak, na przodzie mamy napis wycięty z wykrojnika. Otwieramy. I tutaj mamy klapkę właśnie stworzoną z wykrojników. Wszystkie strony są jednakowe na tym samym schemacie, więc jest prosto, różnią się tylko oklejeniem po prostu papierem. Tutaj mam zrobione tagi. Tagi też są zrobione tutaj z tego wykrojnika. Po prostu przecięłam, wycięłam wykrojnikiem, przecięłam na pół, podkleiłam kolorowym papierem. Mamy kieszeń, otwieramy <clears throat> i w środku mamy kieszeń. I tutaj pomieści nam się zdjęcie, tutaj jest zdjęcie formatu 9 na 13, ale tutaj na tej stronie, tutaj po lekkim docięciu zmieści nam się zdjęcie nawet 10 na 15 lub mniejsze. Nie ozdabiałam, papiery są na tyle ozdobne, album też jest prosty, tak, więc nie potrzeba tutaj dużo. I kolejny tutaj wykrojnik, czyli klapki zrobione wykrojnikiem, tym strzałką. Siępi mi się tu włóczka. To jest włóczka taka mechata i ona się tutaj strzępi. Mamy klapka na dół, klapka do góry, klapka na dół. Tutaj pomieszczą się zdjęcia połowy formatu 10 na 15, ewentualnie po docięciu 9 na 13. I tak wygląda cały album, czyli mata, kieszeń, mata, kieszeń <clears throat> i tutaj miejsce na tagi. Można przykleić zdjęcie, można coś napisać. I tak wygląda cały albumik. Prosty, nieskomplikowany. Jak wiecie, ja takie prace lubię najbardziej. Nie sądziłam, że spodoba mi się praca z wykrojnikami. O tak. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja z wykrojnikami raczej nie współpracuję, ale tutaj ta współpraca mi się układała całkiem, całkiem. I tak się prezentuje prosty, niewielki albumik <clears throat> z papierów akcjonowych. Dużo się nagadałam tytułem wstępu, sam album jest mały, skromny, ale ma, myślę, że w sobie to coś.
Kogoś może uszczęśliwi. To na dzisiaj tyle i widzimy się w kolejnym projekcie. Też będzie to projekt z papierów akcjonowych. Taki, wiecie, który niektórzy w szale zakupów kupili, a teraz nie bardzo wiedzą, co mają z tym zrobić. Powiem Wam, że ja się też do tego grona zaliczam. Czyli po prostu w szale zakupów kupiłam tego typu bloki. Tu jest niby wszystko, ale papier jest dość cienki, więc kupiłam wszystkie cztery, żeby nie było. I tak sobie leżą od prawie roku wszystkie cztery zeszyty. Ja nie wiedziałam za bardzo, co mam z tym zrobić. Postanowiłam się zmierzyć w końcu z tymi konkretnymi papierami. Na razie na tapetę idzie ten zielony. A jak mi coś wyjdzie ciekawego, to się na pewno pochwalę. Na pewno zaproszę Was do pracy z tym zeszytem. Chcę przygotować tutorial właśnie na ten konkretny zeszyt, co ja wymyśliłam na te papiery. No dobra, to tyle. I widzimy się w kolejnym moim projekcie, czyli tutorial na wykorzystanie tego zeszytu kreatywnego, tego konkretnego zeszytu kreatywnego. Do zobaczenia, cześć.